Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dragnez, co to jest drugi odcinek z Clash Royale. I słuchajcie, tutaj no mamy już parę skrzyneczek do otwierania, no troszeczkę, ale na drugim koncie mamy ich jeszcze więcej, sami zobaczcie. No, możecie już <laughs> zobaczyć, że trochę tego jest. No, myślę, że potwierali to, no ale dżemów nie mam. Tutaj mam deki na już tam, nie wiem, challenge, że tak to ujmę tutaj, z wyzwań tutaj, albo tak sobie postanowiłem. Tutaj mamy się challenge. Jaka muza? Oby nie praw autorskich. <laughs> Szybko stwórzmy deck, ale to może zrobimy w następnym odcinku, bo na razie mi się tego nie chce robić. No, to już chyba, wiecie, że głównie będą to chyba <laughs> legendy. Gdzie tu jest mam? Gdzie tu jest pan Wizard? Wizard i... Woda mi... Co jeszcze jedno? Co? No a to. Cyk. Znaczy to takie moje bardziej takie ulubione karty. Jezu. Może jeszcze to wezmę, może jakiegoś jeszcze spela wezmę. Bo wiadomo, spele są czasami nawet przydatne. Szczerze mówiąc. Nie wiedziałem, że to jest draft. Jezu, jeszcze tyle kart. Dajcie mi chwilę, poukładam to i wrócę do was, jak to poukładam. Dobra, deck stworzony. Tak mój deck się prezentuje. 4-3 Average Elixir Cost, no. No trochę tego. Moim celem będzie dojść chociaż do Magical Chesta maksimum <laughs> do Legendary Chesta. A my przejdźmy do mojego głównego konta, ale przed tym otwórzmy Silver Chesta. Jak zawsze, kurde, chcę, żeby wypadł mi Wizard, to nigdy mi nie wypadnie. Tej kart, co potrzebuję, nigdy mi nie wypadną, a my wróćmy na moje poboczne konto, że tak to ujmę. Dobra, logujemy się. Otwórzmy jeszcze jedną skrzyneczkę, aby jakby nie tracić skrzynek. Cyk. Mini Pekka, świetnie. Ale przejdźmy do gierki. Trochę mi szukało. Więc wolę to przyciąć. Good luck. Oczywiście wiadomo, że ludzie przegrają, bo jestem zbyt nim prostym dla nich. Oczywiście sobie żartuję. Cyk, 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 cyk. No, mały atak już jest.
No dzban. No. Atak był potężny. Ale z tego ataku został mi tylko Baby Dragon i jakieś 200 damage'a zadałem mu. No bywa. No dobra. Nie mogę powiedzieć, że to nie ogarnia. Aha. Chyba zwaliłem? Idealnie. Fakt to może nim nie zniszczy. Widzicie? Już po jednej wieżyczce. Walkiria. Walkiria tutaj jest, to jest po prostu morderca. No co? No co? No co skaczesz? Wiadomo, mini P.E.K.K.A załatwi. No. I znowu Baby Dragon na ataku. No cóż. Co tego nie użyję. No dobra, tego się typu spodziewał ewidentnie. Dobrze, dobrze. Tak, może zbytnio to nie pomogło, no ale cóż. Uwaga, dawaj. Dobra. Teraz defensa, nawet nie będę leciał po 3, bo dam mu, że tak to mnie for... Nie trafię. Trafiłem. Very fat, no. Ale patrzcie jaki. Nawet jeżeli by zniszczył, tak czy jakbym wygrał. Dam mu replay it. Znowu złota skrzynka. Jeżeli gracie w Clash Royale... O. No tutaj wybór jest oczywiście, że prosty. Jeżeli gracie w Clash Royale, to jak wy robicie? Jeżeli przykładowo traficie 8-godzinną skrzynkę, czyli Gold Chesta, to czy wy od razu otwieracie, czy otwieracie wieczorem? Ja otwieram wieczorem, bo wtedy jakby następnego dnia mam fajną skrzyneczkę. A jakby dajmy Valkyrię. Bo mogę. Oh.
A my przejdźmy do mojego drugiego konta, otwórzmy Golden Chesta. A, tak, jeszcze bym kurde przeszedł, nie zatrzymując filmu. <laughs> Fakt, to jest dziwne, że przechodzę z konta na konto, no ale to cóż. No, dobra, fajno. Fajno, że to pokazali się na cały ekran. A tam jeszcze z boku przecież mieliśmy, a dobra tam. Otwórzmy Gold Chesta. Może legendy nawet wypadnie, kto wie. 600, 600 golda, około. 3 mortary, 11 arrowów, 14 Elite Barbariansów i będzie Tomb Tower. 10 Tomb Towerów. No oczywiście musiało mi dać jeden z takich gorszych. Ech. Otwórz sobie na pocieszenie to. 1200 golda, 2 gemy, 20 fire spisów. Błagam, żeby tak było. Elite Barbarianski, 22 Knightów i Flying Machine 13. Jezu. Nic nowego. Przejdźmy na moje drugie konto, otwórzmy tam Silver Chesta i przejdźmy do gierek. Ech, no, chyba dzisiaj fajnego openingu nie będzie. Chyba że z tego Epic Chesta wyleci mi Balloons. No, będzie fajnie, fajnie. A i a propos poprzedniego filmu, to źle trochę zmontowałem, bo jest takie, jest pionowo po prostu, a powinno być jest po prostu poziomo. Więc no, przepraszam za ten błąd, no ale przykro mi. A, znowu mini pekka. Fajno. Chociaż tyle, a nie przykładowo, nie wiem, golem, który... Giant, którego już nie używam. Ech. No widzicie, tyle skrzyneczek. Może jutro wszystkie będą otwarte. Nie wiem. Ale my chyba przejdziemy. Ale dobra, zrobię chwilę jeszcze jedno cięcie, zobaczę, jak tam będą skrzyneczki, bo mam aplikację do tego, żeby zobaczyć, jakie będą skrzyneczki. Pogram parę rundek i kto wie, może pogram ich w wyższych arenkach. A my przejdziemy do... A ja zaraz wracam. Do was to będzie sekunda, dla mnie parę. Zeksekutuję i tylko tyle. No, muszę to. No, widzicie? Nawet z tego Epic wyjdzie. Golden Chest następny. Coś mnie chyba tego nie lubi. Coś tak poczułam. No Golden Chest na serio. Nie mogli się bardziej postarać. Ale chyba zagramy sobie 2 na 2, bo nie chcę tracić pucharek, bo i tak mam mało, ledwo co jestem, kurde, na tej arenie. Jest. Party. Wiadomo, że to nie jest jakby profesjonalne, no ale nie chcę zbytnio spadać z areny, bo... A dobra. Mam taki deck, jaki mam. Dobra, za chwilę widzimy się w gierce. Dobra, znalazło mi typa. 8. level. Wygramy to, bo to 8. level jest, a nie żaden, <laughs> nie wiem, 11, 12.
Ten odgłos. Jeżeli go słyszycie, to łapka w górę. Get outuj mi, typie. Get outuj mi, typie, mówię ci. 25 raz. No. Tu już widać, że jest wyższy poziom. Kto używa w tych czasach eliksir kolektora? No kto? I jeżeli teraz wyjdzie golem, to powiem, że to jest kompletny pacon. Widzę trochę. Przypomniał mi się pewien jeden youtuber. Polski w dodatku. Jeżeli go znacie, to napiszcie w komentarzu, nie będę go reklamował, że tak to ujmę. No po co mam reklamować nie swojego youtubera? Nie no, jak to byłby kolega, to już bym go zareklamował, bo to mój kumpel. A jak kumpli, to z wielką chęcią ja zareklamuję. No pozbyć się tego golema. Jezu, golemy najgorsze. Najbardziej idealne dla debili, którzy nie umieją grać. Serio. Jak on niby mógł wypuścić, kiedy trzy karty tylko wypuścił? Halo. Cyk. Cyk mi nie nadchoda. Pozbądźcie się tego cholernego. Tego głupiego, przepraszam. Ćwierć golema. No dobra, ten typ w miarę myśli. No, powiedziałem w miarę. Nie powiedziałem, że myśli. Powiem tak, jeżeli nawet doleci. Mówię, że to easy wygram, bo to nie są zbyt trudni przeciwnicy. To po prostu wystarczy spamować, żeby po prostu tutaj bronił. A nie żeby atakował. Jeżeli nam się uda to wygrać na 3, a się nam nie uda, musiałbym mieć co najmniej jeszcze 10 sekund, aby walnął jeszcze raz. Wtedy byśmy to wygrali normalnie. Na 3 gwiazdki. Ale i tak tutaj się gra na maksimum 2, z tego względu, że się nie opłaca na więcej. Bo jeżeli pójdziesz na więcej, to możesz przykładowo tak przegrywać często. No, przejdźmy na moje te drugie konto i tam zacznijmy grać, bo mogę.
No dobra. Otwórzmy Golden Chesta. 165 golda, 1 Spear Goblin, 2 Knighty, 5 bomberów, Goblin Hut. Ech, o to świat, o to świat. Ech, zagrajmy 1 na 1. Szczerze mówiąc, na tych arenach to nawet nie ma co grać, kurde, bo to normalnie na pierwszy ogień robi coś takiego. Szczerze mówiąc, przydałby mi się ten. Co? Dobra, poczekajmy chwilę. Jezu! Paweł i O, Paweł. I Gaweł. Cyk. A dawaj, całe tego baby. Lecimy. Jezu, jak ja z tym typem nie wytrzymam psychicznie i fizycznie. No to będzie najnudniejszy mecz świata. Nie wiem, czy mieć... Bagacz nie spędził. No, spędził się. Zazdroszczę mu, bo kurde ma pinsa. No ale ktoś szybko mógł wypuścić go. Oh yeah, boy. O tak. Widzicie? Jedna taka mała armia. A ile zrobiła? Bo tu już może być porządny gracz. Dobra. Cyk. Ten odgłos. Ten odgłos jest przekomiczny. No, przegrał typo, bo albo go mama zawołała na obiad i... Dobra, nie, zbierał na fireballa. Jednego zbiera na fireballa, nie ma... A szkoda, że go mama nie zawołała na obiad, bo byłoby zdecydowanie lepiej dla mnie. Patrzcie! Pup! Nic nie mówiłem, że to był dobry gracz. Nic nie mówiłem. 27.
O Jezus. Ja jestem już ciągnę nosem, no ale chory jestem. Zaraz kończę. Potem Witchka lub... Z tego co wiem, Witchka już nie ma tego obszarowego demadze, więc chyba wezmę sobie tego. Tego pana. Show challenge level. O kurde. Dobra, będę kończył odcinek, bo już jakby nie ma co dalej. Dobra, masz typie tego jednego. A to było na tyle w tym odcinku. A to bo może jednak nie. Zagrajmy jeszcze jedną, tak na trzy, żeby otworzyć jeszcze jedną skrzyneczkę. To będzie dobre. Gag. Witaj gagu. Good luck. Szkoda, że nie ma takiego hello. Nie, nie ma hello. Już cię typie nienawidzę. Dezorientacja. Valkyrie piąty level. A, ma szósty. No to już... Cyk. O, piąty level, dobra, ty bardziej expi ode mnie. O nie! Uuu, trochę za późno, trochę za wcześniej wystawiłem. Ale pa jaki mądry. No, ty po expi, to widać. Ej, niech się długo tak nawalają. No. Tombstone. Typie, już cię wręcz nie cierpię. Typie, nienawidzę ciebie na wszech wieki i amen. Teraz ja wyślę swoje. I co? I co teraz zrobisz? Nic. Nic nie zrobisz. Nie, nie, dobra. Może coś zrobić. Przegrać. No dobra, niech już zdobędzie. Niech to już zdobędzie. Może się nie będę specjalnie bronił. Bo tak czy siak, no... Bubeki! Patrzcie, ile mu zadałem, on ile mi. No porównanie. O Jezu, Tombstone. Jezu, jak ja tego gówna nie cierpię. Kto wygrał, to jest pytanie. A, chyba mój. Dobra. Nic nie mówiłem. O, żeż ja pitole. Panie kochany. Panie kochany, jak ja ciebie nienawidzę. Jeszcze ten Tombstone cholerny. Ten głupi, przepraszam. To family friendly content. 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 Nie umiem mówić.
Spadaj! Dobra, win! Spadaj, dzbanie. No nie no, kurde. Ale typ mam moment, kiedy zadzwonić. Ech, mam nadzieję, że to uda mi się wyciąć. Mam nadzieję, chociaż nie umiem montować. Na 3. No. Szkieletonki nie lubię. Play spilkę. A, to tutaj jeszcze miałem jakieś challenge. 400 golda. Jak na początek bardzo dużo. Mamy jeszcze skrzyneczkę. Więc czemu mamy z niej nie skorzystać? Więc korzystamy. 335 golda, 2 dżemy, 7 arrowsów, bardzo się przyda. Tak, to będzie rare. I teraz będzie epic. Chyba. I że to będzie epic? Rare. No to mnie zaskoczyli miło. Znaczy nie miło, bo ja wolałem epika niż... No to, no ale było, no. Dobra, a to było na tyle na ten odcinek. Trzymajcie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem. No i trzymajcie się, no i cześć, hej hej.